To pierwsze z nim jest co?
No brak znajomości dokumentacji projektowej. To jest największy błąd. To jest jeden z podstawowych grzechów beneficjentów i z tym się bardzo, bardzo często spotykamy.
Mhm.
Niektórzy nawet w okresie trwałości realizowanego projektu mówią nagle, o, to mieliśmy zapisane we wniosku o dofinansowanie albo w agendzie badawczej.
Do...
Naprawdę musimy to zrobić? Naprawdę. Wszystko, co jest zapisane w, we wniosku o dofinansowanie, w agendzie badawczej, to jest must have.
Mhm.
A druga rzecz, znajomość dokumentacji projektowej, ale nie tylko stricte projektu jako takiego, ale całej tej otoczki, czyli umowy o dofinansowanie, wytycznych, załączników do umowy o dofinansowanie.
Załączników. Mhm.
To jest, to jest bardzo ważne, także bez tego nie idziemy nigdzie.
Także po raz kolejny zaznaczamy, że jeżeli znacie swój wniosek o dofinansowanie i założenia agendy badawczej, jeśli chodzi o projekty B plus R lub wszystkich działań, które macie tam napisane, to nie wystarczy.
Nie.
Nie przez to tutaj rozumiemy dokumentację projektową. Oczywiście sam wniosek o dofinansowanie jest główną składową albo ważną składową, natomiast sama umowa o dofinansowanie, załączniki i wytyczne to jest właśnie znajomość dokumentacji projektowej, która pozwoli uniknąć niepotrzebnych zaskoczeń.
Tak, i pozwala spokojnie realizować projekt, przygotować się na każdą okoliczność.
Mhm. Mhm.